Piąte ujęcie, jak to można powiedzieć za jednym razem?
Tak, święty.
A dobrze, że sklepy są do dwudziestej trzeciej. To nie jest kraj dla wegetarian.
No, miałam do wyboru tylko jedną sałatkę, więc wybrałam sałatkę.
Budynek, który według niektórych jest najbrzydszym budynkiem na świecie.
O, zobacz, widać jest, skąd są te produkty. Witajcie.
Cześć.
Właśnie jesteśmy na lotnisku w Prisztinie. Przylecieliśmy tutaj na weekend, żeby zobaczyć, jak wygląda najmłodsze państwo Europy.
A teraz próbujemy się dostać do miasta, co okazuje się wcale nie być takie proste, bo autobus jeździ raz na dwie godziny i w sumie dopiero za półtorej godziny by był. To właściwie jedną opcją jest taksówka tutaj z lokalnego postoju albo zamówiona przez taksówkę, przez aplikację. Na razie zamówiliśmy przez aplikację, ale pani zadzwoniła, że czterdzieści minut, więc w sumie czekamy. Zjedliśmy burka. Bardzo dobrego.
Tak, był bardzo dobry.
Co ciekawe, połowa samolotów, które tutaj lądują i startują, jest z i do Szwajcarii z jakiegoś powodu. Jak dowiemy się dlaczego, to wam opowiemy.
Więc tak, tak, bardzo nas to nurtuje.
Pierwszy great success na naszym <laughs> koncie. Dojechaliśmy. W końcu taksówka przyjechała, ta, którą zamówiliśmy z aplikacji, ale zajęło jej to trochę.
Tak, ale możemy powiedzieć, że próbowaliśmy wziąć tą taksówkę, która jest pod lotniskiem i mega nie polecamy. Panowie są nastawieni tylko na pieniądze, nie znają adresów, tak?
Jak ktoś kojarzy tych starych taksiarzy spod centralnego, to oni się tu przenieśli chyba teraz.
Dobra, szukamy naszego mieszkania.
To tu chyba, zobacz, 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 zobacz.
Huhu, jesteśmy! Tak, tu jest pierwszy sejf. Mamy trzy sejfy do pokonania. O wow, tak, chcieliśmy tutaj mieszkać. Jest super. Zobacz, możesz oglądać albo telewizję, albo mnie, łóżko i widok na całe miasto. Przecież my jutro nigdzie nie musimy wychodzić. Spójrz.
Otwórz.
O wow! Jest naprawdę wspaniale.
No.
Tak. Warto przylecieć do Prisztiny. Cokolwiek nas jutro tutaj czeka. Jest pięknie.
No dobrze, tak apartament wygląda. A, o. Tak apartament wygląda wieczorem. I zaraz pokażemy wam, jak wygląda rano. A tak ten sam widok z okna wygląda rano. Nie wiem, czy słyszycie, ale w tle y, są koguty, które pieją.
Idziemy właśnie na śniadanie. Trochę późno, bo jest już dziesiąta, ale pozwoliliśmy sobie dzisiaj trochę pospać, jak na prawdziwych wakacjach. I właśnie zastanawiamy się, jak śmiesznie wyglądają połączenia elektryczne nad ulicą.
A ponieważ tu wszystko jest właściwie dosyć blisko, tak w zasięgu piętnastu do dwudziestu metrów, to idziemy na piechotę, nawet nie będziemy szukali żadnej komunikacji. Jesteśmy w restauracji Metropol na śniadanie. Ciężko się było trochę dogadać, w końcu przetłumaczyliśmy sobie menu i, i co wybraliśmy? Jajecznicę z lokalną kiełbasą i omlet na wędzonym łososiu. Zaraz Wam pokażemy, jak to wygląda i ile kosztuje tutaj śniadanie. Śniadanie było bardzo dobre, ale to nie jest kraj dla wegetarian, bo zamówiliśmy jajka w koszulce na wędzonym łososiu, które okazały się być podane na,
Nad dużym kawale mięsa.
na duży kawale mięsa. Pani nam o tym nie powiedziała, a zapytana stwierdziła, a bo nie mają akurat łososia, więc będzie na mięsie.
Tak, a, tak, a ja rok w sumie już nie jem mięsa, więc <laughs> dzisiaj, bo przez przypadek trochę zjadłam, ale ci.
Do dzisiaj. Ale <laughs> za to dostaliśmy jeszcze w prezencie zupę marchewkową i w sumie za dwudaniowe śniadanie z sokiem zapłaciliśmy szesnaście euro. Teraz opowiemy Wam trochę o, o kraju, o, o, o Prisztinie, tak żebyście wiedzieli, gdzie jesteśmy i dlaczego jest to dosyć specyficzne miejsce, a potem pokażemy Wam najważniejsze zabytki i, i punkty orientacyjne tego miasta.
Witajcie w naszym wideoprzewodniku po Prisztinie, stolicy Kosowa, najmłodszego kraju w Europie. Kosowo ogłosiło niepodległość od Serbii w dwa tysiące ósmym roku, jednak relacje z Serbią pozostają napięte, a niepodległość Kosowa nie została uznana przez niektóre państwa, w tym Rosję i Chiny. Prisztina z populacją dwustu tysięcy mieszkańców tętni życiem i jest sercem tego kraju, gdzie ponad dziesięć procent obywateli Kosowa znajduje swoje miejsce.
Spacerując po Prisztinie zauważycie flagi amerykańskie. To symbol szacunku i wdzięczności dla kraju, który odegrał kluczową rolę w uzyskaniu niepodległości przez Kosowo. Miasto jest mozaiką kontrastów, od komunistycznych budowli pochodzących jeszcze z czasów Jugosławii po nowoczesne architektoniczne cuda. Nie brakuje tu również knajp, kawiarni i restauracji, które ożywiają miasto każdego dnia.
Prisztina jest również miastem młodości. Ponad czterdzieści procent populacji ma poniżej dwudziestu pięciu lat. Niestety Kosowo mierzy się również z wysokim bezrobociem, sięga aż trzydzieści procent. Mimo to energia i optymizm młodych ludzi są wyczuwalne na każdym kroku.
Flaga Kosowa z sylwetką kraju jest jedną z dwóch tak unikatowych na świecie. Kraj posiada również nietypową trzyliterową końcówkę domeny narodowej K O S.
Silne relacje ze Szwajcarią są widoczne w licznej diasporze kosowskiej. Kosowianie to piąta co do wielkości mniejszość narodowa w Szwajcarii.
Większość mieszkańców stanowią Albańczycy, a język albański jest językiem urzędowym. Mimo braku członkostwa w Unii Europejskiej, walutą w Kosowie jest euro. Dominującą religią jest islam, co wpływa na kulturowy krajobraz tego fascynującego kraju.
Prisztina to miasto, które nieustannie balansuje między przeszłością a przyszłością, tradycją a nowoczesnością. Zapraszamy do odkrywania jego sekretów i historii, które tworzą niepowtarzalny obraz Kosowa na mapie Europy.
Teraz spacerujemy uliczkami Prisztiny i szukamy miejsc, dokąd udają się turyści.
I zaczynamy od najważniejszego miejsca Kosowa, czyli pomnika Newborn, który symbolizuje odzyskanie niepodległości przez kraj. Pewnie jak przyjedziecie tutaj kiedyś, to zobaczycie ten pomnik w nieco innych kolorach, ponieważ jest przemalowywany z różnych okazji dosyć często, które mają symbolizować różne wydarzenia. Przed nami, a jeszcze nie przed wami, budynek, który według niektórych jest najbrzydszym budynkiem na świecie, jest dosyć ciekawy.
Tak, czy jest najbrzydszy?
Czyli
No raczej nie, po prostu jest inny.
oto atrakcja numer dwa na naszej liście, czyli Biblioteka Narodowa w Kosowie. To, co jest na górze budynku, i zaraz zobaczycie dokładniej, to jest dziewięćdziesiąt dziewięć kopuł stylizowanych na tradycyjne albańskie nakrycie głowy, czyli kelesze. Nie pokażę wam środka, bo o czternastej trzydzieści w sobotę zamykają budynek, ale zaraz zobaczycie, jak wygląda z zewnątrz. Jest naprawdę ciekawy.
Dotarliśmy do trzeciego punktu listy atrakcji turystycznych w Prisztinie.
Za nami pomnik Billa Clintona. W ten sposób mieszkańcy Kosowa, mieszkańcy Prisztiny okazują swój szacunek krajowi, który bardzo im pomógł przy odzyskaniu niepodległości. Przed nami, a właściwie nad nami, punkt bonusowy naszego programu zwiedzania, czyli tak zwany The Spine, który był monumentalnym projektem budowlanym komunistycznym, a teraz przypomina o poprzednich czasach.
Tak, trzeba też bardzo uważać, bo z sufitu kapie woda i po prostu tutaj są kałuże na podłodze, a obok są sklepy. To miejsce naprawdę zaskakuje.
A, a wejście wygląda tak.
Marcin, gdzie ty nas prowadzisz? <laughs> Tadam, galeria handlowa, ale schody nie zachęcały. I to, co jest tu.
Przeszliśmy całą galerię przy The Spine, który
Nic nie kupiliśmy, a wszystko było takie tanie. <laughs>
The Spine z zewnątrz wygląda tak.
A pod nami galeria handlowa.
Mamy psiego przewodnika. Prowadź nas, piesku, gdzie mamy iść dalej? Aha. Aha. <laughs> Czas na odpoczynek.
On ma numer. To wam musimy pokazać. To jest pizzomat. Teraz zobaczymy. Weź zobacz.
Tak, ale... Pie... Aha, tylko jedna dostępna, czy tak?
No nie, możesz margaritę.
A, nie. Ready to eat. Aha, bo... Dlaczego?
Nie, bo może być...
Hot za cztery euro, a cold za dziewięć i pół? Czemu?
Nie wiem, jakaś... Ale autostok jest, widzisz?
Aha. Ale mamy tą, tak?
Czyli hot ready to eat za piątkę.
pięć euro.
A to mniej więcej taka sama cena jak za pizzę w restauracji chyba, co?
Tak, dokładnie, ale niesamowite, że w tym kraju jest tyle smart rozwiązań.
Jak to wczoraj było. Jesteśmy na punkcie widokowym na wieży katedry Świętej Matki Teresy z Kalkuty.
<laughs> Śmiejemy się, ponieważ
Dobrze teraz. Piąte ujęcie. Jak to można powiedzieć za jednym razem?
tak, Świętej Matki Teresy z Kalkuty, ale w Prisztinie.
Tak. Ale stąd jest przynajmniej super widok na panoramę całego miasta dookoła.
Aczkolwiek myślę, że z naszego Airbnb, który jest na dziesiątym piętrze, również mamy zacny widok na całe miasto.
To prawda.
Dzień dobiega końca, zobaczyliśmy wszystkie atrakcje, które na dzisiaj zaplanowaliśmy, a teraz idziemy do restauracji coś zjeść.
To co? Do zobaczenia jutro.
Marcin pakuje już ostatnie nasze rzeczy, opuszczamy nasz pokój. Idziemy dzisiaj jeszcze troszkę pozwiedzać, bo o której mamy samolot? O dwudziestej.
Tak, dzisiaj późno. Zaczynamy ostatni dzień naszej wizyty w Prisztinie. Przed nami ostatnie śniadanie. Teraz zobaczycie zdjęcie, co dzisiaj jemy. I co? I dzisiaj nie mamy żadnego konkretnego planu, a właściwie nasz ulubiony plan. Idziemy połazić, poczuć klimat. Pewnie w międzyczasie pokażemy Wam jeszcze troszkę urywków, troszkę zdjęć z miasta. I co? I dziękujemy, że do nas dołączyliście i zapraszamy następnym razem.
E, witamy się z Wami już z lotniska, czekamy na nasz samolot powrotny. E, jeśli chodzi o Prisztinę, zaskoczyła nas bardzo, bardzo pozytywnie. E, jest tutaj dużo nowoczesnych budynków, ale też e, jest kontrast, jeśli chodzi o takie stare budownictwo, zniszczone budynki. Raptem wchodzimy kilka kroków dalej i mamy naprawdę urządzoną restaurację w fajnym klimacie.
Tak, bardzo ciekawe robi to wrażenie. E, Zanim skończymy, to kilka takich informacji praktycznych. Po pierwsze, e, warto mieć ze sobą gotówkę, bo owszem, biorą karty, ale mm, tu się głównie płaci gotówką, zwłaszcza w jakichś knajpach.
Mhm.
E, Po drugie, tutaj nie ma europejskiego roamingu, pamiętajcie o tym, bo naprawdę można się mega naciąć. My korzystamy z takiej aplikacji, gdzie można kupić kartę eSIM, to, to tu gdzieś będzie, pokażemy e, logo. I na koniec jeszcze chcieliśmy podziękować naszemu e, panu od Airbnb, bo naprawdę mega fajny nocleg. Napiszemy wam pod spodem, e, gdzie nocowaliśmy. To co? Do następnego razu.
Tak, pa!
Cześć!